Paluch to łysy hipokryta z Poznania. To nie moje słowa, tak powiedział Nitro w wywiadzie u żurnalisty.
Paluch to dalej łysy hipokryta z Poznania?
Tak.
Co się stało? Dlaczego Paluch stał się tak mało szanowanym raperem i dlaczego tyle osób uważa go za hipokrytę? W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na to pytanie. Paluch to tak naprawdę Łukasz Paluszak i jest on z 1 października rocznika 1985. Paluch swój debiut miał w 2004 roku, ale mogliśmy go wcześniej już usłyszeć w latach 2003. Jest to raper pochodzący z Poznania. Wydał już naprawdę masę płyt, a propos płyt to trochę mnie nie było, bo robiłem pewien projekt, taki jak przejechanie autostopem ponad 1700 km, a to wszystko bez pieniędzy, co niebawem będziecie mogli zobaczyć. Ale dodatkowo również stworzyliśmy z ziomalami dla beki pewną płytkę, także możecie ją sobie obczaić, gdzieś pewnie tutaj jest link. No ale wracając do tematu, Paluch jest naprawdę znanym graczem i na scenie jest naprawdę, naprawdę od mega dawna, więc jak to możliwe, że gość, który obecnie powinien mieć status legendy, jest uważany za hipokrytę z Poznania? W roku 2017 Young Multi postanowił porzucić swoją karierę jako youtubera i zaczął wchodzić na polską rapową scenę. Na tamte czasy było to mega kontrowersyjne posunięcie, ponieważ wcześniej takiego przypadku jeszcze nie było. Zatrząsnęło to rynkiem muzycznym i wywołało masę kontrowersji. Szczególnie, że Michał wtedy kręcił ogromne liczby. Nie spodobało się to za bardzo polskim raperom, ale szczególnie wyróżnia się jeden z nich, a mianowicie Paluch. W 2017 roku Paluch wydaje kontrolę jakości z featuringiem od Szpaka. No i co prawda z ust Palucha bezpośrednio nie pada tam ksywka Multiego, jednak dużo ludzi właśnie odnosi ten numer do Multiego, ale zamiast Palucha parę wersów poświęcił mu tam Szpaku.
Mam więcej tu w kielni niż Young Multi dreadów na łbie. Auto samo zmienia biegi, jak w gaciach wiozę paczkę.
Potem na paru wywiadach tłumaczył się z tego, no i teraz chłopaki już można powiedzieć, że są pogodzeni, no ale w tamtych czasach rzeczywiście była to pewnego rodzaju zaczepka. Oliwy do ognia dolał wywiad CGM-u udzielony przez Multiego, gdzie padły te słowa znane już chyba na całą Polskę.
Jako reprezentant młodego pokolenia jesteś w stanie coś powiedzieć teraz temu starszemu pokoleniu?
Otwórzcie głowy.
Całość wydarzyła się w listopadzie 2018 roku, no i już w grudniu 2018 roku Paluch skomentował tą sytuację na swoim koncercie i chyba mogę się tutaj wyrazić, że nie była to zbyt przychylna opinia dla Multiego.
Wielu tym młodym, którym się wydaje, że mogą z Minecrafta przeskoczyć tu. Ej, ziomek, ale ty masz zamkniętą głowę.
Cała wypowiedź była mocno agresywna, no i oczywiście zaogniło to konflikt między Paluchem a Young Multim, no i w sumie Young Multim a całą rapową polską sceną. Paluch jednoznacznie zajął stanowisko, że jest on przeciwko rapującym youtuberom, że nie jest to hip-hopem, że na przykład taki Multi jest to człowiek, który nagrywa nuty tylko przez modę, no i że jego słuchacze, którzy jak szybko się pojawili, tak szybko również znikną. No z perspektywy czasu widzimy, że jest to nieprawda, ale wtedy rzeczywiście spora część sceny stała za Paluchem. Chociaż również byli tacy, którzy stanęli w tej stronie za Multim, na przykład Peja.
No bo tak, dograł się na jego drugi album, a dodatkowo na Instastory Palucha mogliśmy zobaczyć pewną kłótnię Pei, gdzie ewidentnie stanął za Multim i powiedział, że bardziej to Paluch plami kulturę hip-hopu, wydając Szpaka, który słucha rapu od 8 lat, a dodatkowo otwarcie się przyznaje, że wcześniej był jego hejterem. W sensie nie hejterem Pei, tylko że Szpaku był hejterem rapu ogólnie. No a Multi przecież jarał się rapem od dzieciaka, no i dodatkowo rzucił całą swoją karierę po to, żeby zostać raperem. No i właśnie w ten sposób Peja zaatakował w sumie Palucha, broniąc Multiego i zasugerował, że Paluch plami kulturę hip-hopu. Paluch go wtedy publicznie wyśmiał na Instastory, no i tak zakończyła się chyba ta sprawa, z tego co pamiętam. 7 grudnia 2018 roku Young Multi odpowiada na wszystkie kontrowersje związane z jego osobą numerem List otwarty. W przeciwieństwie do Palucha, Young Multi nikomu w tym numerze nie ubliżał oraz starał się zachować zimną głowę. Witam w roku 2020, w którym mieliśmy pandemię COVID-19. Ja nie wiem, czy już można to mówić na YouTubie, kiedyś nie można było. No ale generalnie mamy czasy Hot 16 Challenge 2. Przed całym Hot 16 jeszcze Multi wstawił Tokyo Drift Freestyle, gdzie padły tam takie wersy. I czemu o tym Tokyo Drift Freestyle w ogóle wspomniałem? No bo Paluch w swoim Hot 16 Challenge 2 postanowił zaczepić Multiego. Dokładnie tak, a zrobił to w następujący sposób.
Zamknięte sklepy Gucci, czy jakiś baran.
No ale spokojnie, bo tutaj odpowiedź Multiego była naprawdę szybka. W momencie, w którym został on nominowany do Hot 16 Challenge 2, to postanowił odpowiedzieć palcowi, no i zrobił to w taki sposób.
Myślę, co gorsze, zamknięte sklepy, czy to, że zamknięto masz barę?
Więc tutaj mieliśmy kolejną taką małą przepychankę między panami już w roku 2020, czyli praktycznie 2 lata po początku tej całej afery. Chociaż jakby liczyć to od kontroli jakości, no to prawie 3 lata w sumie. No czyli widzimy, że Paluch, szef wytwórni BOR, Biura Ochrony Rapu, rzeczywiście broni rapu przed youtuberami, no i konsekwentnie nie pozwala im rapować, a przynajmniej rzuca im kłody pod nogi. No i jasne, każdy ma prawo do swojej opinii, tylko że jest to lekko niespójne z tym, że już rok później daje on propsy ekipie, która wydała czysto komercyjny album. Bo dokładnie takie coś się wydarzyło, jak poinformował nas Trąba na Twitterze, oraz mamy również fotkę Trąby z Paluchem. I nie chodzi wcale o to, że Paluch nie miał prawa powiedzieć, że płyta ekipy jest spoko, może mu się podobała, ale chodzi tutaj o spójność. W momencie, w którym ziomek dosłownie Multiego od góry do dołu za to, że ośmielił on się robić rap i chciał to robić na poważnie, gdzie rzucił całą swoją karierę, rzucił wszystko, co miał i poszedł w to na serio, to jakim cudem takiego gościa można zrównać z ziemią, a spropsować Friza, który tak naprawdę wypuścił album tylko pod pieniądze, no nie oszukujmy się, mogło mu się to podobać, jednak na pewno wszystko tam było przekalkulowane i na pewno gdyby się to finansowo nie opłacało, to raczej ta płyta by nie wyszła. Zresztą to, że był to projekt czysto komercyjny, można było nawet zobaczyć po zawartości boksów ekipy, gdzie mieliśmy rzeczy z AliExpress dosłownie wrzucone do boksa za jakieś tam 300 czy 400 zł.
Ale wracając do wspomnianej przeze mnie wcześniej kontroli jakości, no to padły tam takie wersy.
Wasze rapy marne kopie, już to wcześniej robił ktoś.
No więc nie jesteśmy za kopiowaniem numerów z zagranicy, raczej oczywiste, mimo że w Polsce są takie przypadki i niektórzy potrafią na tym zbudować praktycznie całą karierę muzyczną. No a właśnie jeśli chodzi o to, no to również to jest wytykana hipokryzja Paluchowi, ponieważ wobec niego pojawiły się zarzuty, jakoby miał skopiować numer z Niemiec. No i zauważył to nawet Multi na swoim streamie. No i oczywiście skorzystał z okazji, żeby wbić szpileczkę w Palucha.
Słuchajcie, dzieciaki, czego nie rozumiecie? Ze Stanów nie można kopiować, ale z Niemiec tak. <laughs>
W 2022 roku wydarzyła się taka sytuacja, gdzie przecięli się oni wspólnie na jednym festiwalu. No i Paluch dostał pytanie na Instagramie o tym, jak się czuje z faktem, że gra na jednym festiwalu właśnie z Multim. Wtedy w odpowiedzi nawet nie otrzymaliśmy całej ksywki Multiego, a nazwał go jakimś youtuberem, gdzie Multi wtedy był po wydaniu swojej czwartej już płyty i jednak już się mocno zakorzenił jako raper na polskiej scenie. No, ale już w 2024 roku Paluch stwierdził, że cieszy się, że gra na jednym festiwalu z Multim i że jest to łączenie pokoleń. Cała jego wypowiedź brzmiała tak, jakby całej spiny między nim a Multim nigdy nie było.
Że właśnie masz garderobę obok Multiego. Się mega cieszysz, że właśnie jesteście na jednej scenie i że możecie grać.
Znaczy ja się cieszę, bo to jest jakieś, wiesz, łączenie pokoleń.
Ale spokojnie, bo to nie wszystko. To, co zainspirowało mnie do wrócenia na YouTube'a i wstawienia tego materiału, to jest to ta wypowiedź, którą zobaczyłem. Paluch dostał na Instagrama pytanie, czy jest dalej zła krew z Multim, na co odpowiedział, że tam żadnej złej krwi nie było i to internet bardziej zrobił złą krew. No i oczywiście całość skomentował Multi, gdzie po prostu pokazał, że jest to zakrzywianie rzeczywistości.
Internet zmusił Palucha do wyjścia na scenę podczas swojego koncertu i zwyzywania mnie. A później też go zmusili do tego, żeby Instastory nagrywał, że do rapujących youtuberów, no to faktycznie, no. Serio, to chyba tak było.